No zobaczcie, ten rok nas nie rozpieszczał, jeśli chodzi o przymrozki, ale akurat leszczyna w tym roku bardzo ładnie obrodziła. Także jest plus. Da się to na działce jak najbardziej uprawiać. Pamiętajcie tylko, zobaczcie, jakie piękne już orzechy. O tej porze nie pamiętam, żeby aż tak duże były. Teraz pada, pogoda sprzyja, więc jakieś tam zapylenie było niezłe w miarę. Są też i mniejsze. Pamiętajcie, żeby sadzić dwie odmiany, bo inaczej nic z tego nie będzie. Tak, tu jest barcelońska, tu jest olbrzym z Halle. Także dwie odmiany i coś z tego na pewno będzie. Cięcie. Tu gdzieś widziałem też fajne orzeszki. O, zobaczcie, jakie duże. Pięknie. Także uprawa leszczyny na działce ma sens, tylko po prostu trzeba troszkę przy tym pochodzić, troszkę podciąć i pogoda też musi sprzyjać. Cześć, moi drodzy.